Okej.
Zabiorę cię stąd.
Dobra, więc jest ich trzech i są kompletnie bezbronni. Ja muszę ich zaprowadzić stąd do Vengardu. Skończyłeś się bawić? To dobrze. Już? Wszyscy? Okej. Zapisz grę. <clears throat> Sorry. Zapisz grę, bo teraz shit's gonna get serious. Jaszczurka blokuje mi przejście. Okej, droga do Vengardu. A na pewno jakaś jest. Tego jestem pewien. Tylko jaka? No cóż, najwyżej dojdę pod Monterę. I stamtąd do Vengardu. To jest taki plan, nazwijmy to Z. O Jezu, ty. Dobra, nie będę teraz gadał z tym frajerem, bo jego też trzeba będzie zaprowadzić gdzieś tam. A obecnie trochę nie czuję się w nastroju, aby go gdzieś zaprowadzać. Ani bawić się z wilkami, mając tych paladynów na karku. Uwielbiam te takie płytki wstawione pod kręgosłup tutaj w tych pancerzach. To taki fajny element. Mi się to podoba, naprawdę. A tam niebo się pikselizuje trochę, widzę. Okej, tu jest Cape Dun, Cap Dun, Cape Dun. Tu jest Cap Dun. O, siema.
Dobra robota, nędzna bestio!
Okej, jedno jajo, ścierwojada i surowe mięso, i surowe mięso, okej. Tu jest Ardea, czyli Vengard musi być chyba tędy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Vengard, okej. Znalazłem jakąś drogę do Vengardu. To postęp. Tylko kojarzy mi się coś, że tu w okolicach jest trochę szkieletów. Chyba. Nie jestem co do tego pewien. Więc dla mnie tam szkielety to w tym momencie trochę nie problem, ale dla nich może być mały. Dobra, do Vengardu chyba tędy. Zajdę z jakiejś dupy strony, no ale to szczegół. Montera. To nie. O, siema. No.
Dobra robota!
Aha, tam następny.
O, jeszcze jeden. Wow, ale macie walnięcie w pięści, chłopaki.
Nienawidzę tych bestii.
Tak, wiem, Simba. Simba jest uroczy i trochę głośny.
Niemożliwe, niemożliwe, niemożliwe.
O arcytrudnych zamków, ta? A może kiedyś się nauczę, jak mi się będzie chciało. Kiedyś. A co mi tam? I tak mnie pewnie zaatakują. O Boże, goblin! Wow, boję się.
A masz, parszywa bestio!
Okej. Pałka. Fuck, wyłącz się gówno. O, no! A, słuchajcie, to coś, co się włącza Ctrl plus S. No serio. <laughs> Okej, zajęło mi to tylko pół gry, żeby do tego dojść. Ale doszedłem. Fuck yeah. A teraz spokojnie w dół tego klifu, który jest strasznie stromy. I wszyscy zginiecie, jeśli spadniecie. Ładne pola. Wow, super speed się włączył. Skoczyłbym tam na dół, ale boję się po prostu, co ci frajerzy zrobią w tym momencie. Okej. O, kufer jakiś i ogr. Ogry. Dobra, nie będę do nich podchodził, jeśli... Znaczy podejdę, tylko najpierw zapiszę grę, bo po prostu jak ci się do nich dorwą, to strach powiedzieć, co się stanie. Okej, shit happened. Ciekawe, ile im zejdzie. Albo nie chce mi się w sumie przekonywać za bardzo. Swoją drogą to powoli zbliżam się do końca Zmierzchu Bogów. Znaczy Vengard, no w sumie po Vengardzie jeszcze tam kilka questów powinno być dla Gorna. Trochę zabawy w Trellis i koniec gry w tym momencie, słuchajcie.
Okej. No, kretyni rzucają się na nich. Albo dobra, rzucajcie się. Co takie mocne te ogry? Okej. Shit just got serious. Gdzie to jest? Dobra, mam już na tyle tego. Zabawcie się z nimi, chłopaki, przez sekundę. Okej. Weź ty tę swoją pałę ode mnie.
Dobra robota!
Wow, strasznie silne te ogry. Przynajmniej ostatni, jakiego zabiłem, nie był taki silny. Ogry to mają przy sobie w sumie nic ciekawego oprócz wina. Co ciekawe, są dużo silniejsi od troglodytów, ale ich broń jest warta mniej. Trudno mi powiedzieć czemu. Wow, fuck!
Nienawidzę tych bestii.
Dobra. No, czyli udało się. Znaczy dwóch zabiłem, tam jeszcze trzeci był w tle się walał. No właśnie. No to go zaraz też zabiję. I to będzie 3000 expa dla mnie. Mikstura wytrzymałości. 1000, ja przeczytałem 11 000 golda, mówię sobie, o Boże.
Nie w ten sposób.
Okej. No, stój, rzesz. Cofając się utrudniasz tylko sprawę. Ale fajnie będzie, jak spadniesz z tego klifu, wiesz? Okej, ja się na chwilę wycofam. Klucz do nieśmiertelności w Gothicu 3. Łącz ekwipunek w trakcie walki.
A masz, parszywa bestio!
Dobra. A, nie spadniesz, szkoda. Lubię widok spadających ciał. Okej, co my tu mamy? Wow, maksymalna siła życiowa, przemiana w wilka, przyda się, nie powiem, że nie. Dobra, trzeba by znaleźć jakieś przejście na dół, nie? Jak zejść z tego gówna? No, trzeba tędy. Dobra, chodźcie tu, frajerzy. O, kufer. No. Mikstura many. No, zawsze coś. Tam te strzały wybuchowe. Sobie zaraz je dorzucę do ekwipunku. Dobra, chyba już zejdziecie tu, nie? Zejdziecie, prawda? Dobra, to wy sobie schodźcie, ja w międzyczasie walnę se strzały do ekwipunku. Dam je na siódemkę. Niewiele ich za bardzo jest. Co my tu mamy? Ochrona przed ogniem. Niespecjalnie. No, to zeszli. Zaprowadzę ich do tego frajera. Jeszcze będę miał dla niego chyba co najmniej ze dwa questy. No ale myślę, że już jakoś dam radę je zrobić. Mam taką nadzieję. Dobra, jesteśmy w Vengardzie, czyli to postęp spory. Aż zapiszę grę w tym momencie. No. Więc tak.
Tak nie może być.
Gdzie teraz powinienem pójść?
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Gdzie ja powinienem teraz pójść? No, pójdę do Teodora. Z tego powodu, że nie wiem, gdzie indziej mógłbym z nimi pójść. Mam nadzieję, że za mną idą. Chyba idą. Wszyscy nawet.
Stać!
Tak, wiem.
Jesteśmy na miejscu.
Dziękuję ci.
Czy teraz uda nam się spotkać z Lee?
Wybacz, wojowniku, ale w tej chwili to niemożliwe. Sytuacja stała się jeszcze bardziej napięta. Dotarły do nas informacje, że wojna z orkami wisi w powietrzu.
Mogę jakoś pomóc?
Rozkazałem żołnierzom gromadzić wszelkie zapasy, które mogą nam się przydać. Możesz nam pomóc zdobyć mięso.
Gdzie mam szukać mięsa?
Będziesz musiał na nie zapolować. Udaj się do lasu.
Dobrze. Ruszam w drogę.
No.
Zadanie wykonane.
Wyśmienicie. Wojowniku, raz jeszcze będę potrzebował twojej pomocy.
Co mam zrobić?
Mięso już mamy, a teraz potrzebujemy pszenicy do wypieku chleba.
Gdzie mogę znaleźć pszenicę?
Znajdziesz ją na naszych farmach. Szukaj worków z pszenicą.
Dobrze, ruszam w drogę.
Czego chcesz?
Aha. I to jest ten mój ulubiony quest w całej grze właśnie. Ile ja mam tej pszenicy? 16 worków, tak? A potrzebne jest 20 worków. Więc tak, jeśli ktoś nie oglądał wcześniej, to tej pszenicy można znaleźć mnóstwo w Gocie. Przed samym wejściem do miasta, między wejściem a obozem żołnierzy. Lub też tutaj właśnie po Vengardzie należy się odrobinę rozejrzeć. No ja już zebrałem trochę tej pszenicy, ale niestety oddałem ją do questa, dlatego tam z tą rodziną, więc... Płyńżesz. Dlatego z tą rodziną, więc teraz brakuje mi 4 worków. Mój problem z tym questem był taki, że biegałem po prostu po farmach w okolicach Vengardu, między Vengardem a Ardeą i szukałem tej pszenicy.
Być nie Jasne, czemu nie?
A jej trzeba po prostu poszukać, trochę się rozejrzeć po Vengardzie samym. Może być z tym mały problem, nie ukrywam. No ale trudno. Ewentualnie no obczajmy może u handlarza, ale nie jestem pewien, czy można u niego kupić. No właśnie, nie bardzo można. Miecz Sakonu, siła 180, obrażenia od ostrza 110. Nie za ciekawie. Tutaj jak widać są też i inne worki, ale nie możemy ich podnieść.
Złamany.
Coś ciekawego? No. Ach, ten mój unikalny hełm nordmarskiego wojownika!
Lepiej odejdź.
Po co ci palę drzewa w kuchni? Whatever. Tak. <coughs> Sorry. <coughs> Sorry, sorry jeszcze raz. Muszę się rozejrzeć po tym cholernym mieście.